Dobra. Wiecie, gdzie jesteśmy?
Nie.
Nie.
Ja też nie. Co teraz?
Nic, wracamy.
No, a nie, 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 kurwa.
A nie wracamy.
Żartuję.
Ja bym wszedł do środka. O, teraz będzie prościej. Na wypadek, jakby ktoś tam był.
Mhm.
E, w każdym razie musimy znaleźć te e, dane wywiadu i wiemy już, gdzie jest dziadek.
Dobra, ja idę.
Po cichu.
Ty dasz radę? Idź dalej.
Nie sraj na niego.
Dalej, dalej.
I nie mogę stać.
Dalej.
O, dobra.
Tam ktoś jest, kurwa.
Rzeczywiście.
Co teraz? Ej, kurwa, umyj dupę.
Trzy osoby co najmniej. I co najmniej trzy osoby. Tam po prawej.
To trzeba zmienić pozycję do chuja.
Albo smoka rzucę, dobra? Może być smoke?
Tak.
Ano.
Dobra.
Na pewno nie usłyszeli. Ni chuja.
No.
Tutaj coś wybuchło. Jak na razie czysto. Chodź, chodź. Ten y, Maciek.
Jestem.
A gdzie? Gdzie wy jesteście?
Czekaj, bo ten się zgubił. I tu jest ten dziadek.
No.
O, mam. Tylko by się przydał jakiś laptop albo inne gówno.
Jeżeli to wejść.
Wchodzimy?
No.
Mhm.
Dobra. Chyba jest czysto.
Są jakieś ścieki.
No chyba.
Oj, wiesz co? Ja nie jestem dobrym parkurowcem.
Jak to nie?
Tam widzę. Tam jeszcze są.
No właśnie widzę.
Idź tam dalej. Bo tutaj są. To pa, ty bierzesz tego po prawej, a ja tego po lewej.
Czekaj, to jeszcze raz. Ja biorę tego po lewej, tak? Dobra, to... Trzy, dwa, jeden. Do kurde, wstydził się. Dobra, ze snajpy tak nie trenowałem. Na pewno nas nie słyszeli. Na pewno słyszą.
Tam jest jeszcze dwójka.
To może ty teraz, Maciek, spróbujesz?
Nie, ja w ogóle nie umiem.
Dobra, to znowu ja tego po lewej biorę. Dobra, my z tych snajperek nie umiemy strzelać. Jeszcze tak. Tam została dwójka. I... Nie, tam chyba nawet trójka jest. Albo dwójka.
Dobra, schodzimy.
To gdzie? O kurde! Ej, są tu, są tu!
Gdzie?
Nie spodziewałem się tego.
O cholera.
Szybko, bo się podnosili. Wiecie co, koledzy? Muszę w tym szambie pływać.
No chyba cię pojebało.
Tylko.
A... Dobra, mamy przerąbane. Zauważyli nas.
No i to szambo jest jakieś...
A tutaj. Dobra, musimy znaleźć jakiś komputer.
Nie polecam wam tam pływać.
Nic tu nie ma.
Okej. Dobra, tu nic nie ma.
Tam, jakbyśmy wrócili, to jest ta platforma.
I tam jest taki domek.
Mhm.
To chodźcie. Na drugą stronę pójdziemy.
No to let's go.
O kurde!
Kurde.
To nie powinno się aż tak podnieść, mam nadzieję.
O cholera.
Czysto.
Mam coś. Chyba się nada.
Ciekawe, czy ktoś tutaj jeszcze jest.
Dobra, ja wchodzę pierwszy. Nikogo, czysto, czysto. Nic tu nie ma.
To jest.
Dobra, może to wygląda, jakbym na to sikał, ale nie sikam. Tylko ja się tutaj staram coś zmontować. Sekundę.
Aha.
Moment. Zaraz się dowiem, gdzie ten chuj siedzi.
S.
What the fuck? Coś ty mu zrobił.
<laughs> Może tam.
Co żeś ty mi zrobił?
Tyn, tyn, tyn.
O kurwa!